Okej, także Bedwarsy mają nowy update, w którym dodano nowe kity. Także dzisiaj będziemy go sprawdzali. Nie będziemy używali właśnie tego kita, ale będziemy sobie grali. Będziemy próbowali... Boże. No po prostu będziemy próbowali no wygrać chociaż jedną minigierkę, także zaczynajmy. Jakby coś Barbariana. Smoka nie będziemy zakładali, nie, łucznik nie mam. Jakiego to kita kurde wziąć? Nie, żadnego. No i solo oczywiście. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie suba i lajka. Nie musicie oczywiście. Czasami będę przegrywał, czasami nie. No to nie śmiejcie się ze mnie, po prostu trochę jestem nubkiem, troszkę nie. Trochę tak, trochę nie. O nie, on ma Suszczajna. Kurde, zapomniałam sobie założyć Suszczajna. Kurde. Kurde, miałem zamiar do tego skin... Chwilę, czy on nie ma nic w... Jak to? Jestem czerwony, okej. Jak to jest niebieski, nie wiem. Dlaczego moim sąsiadem jest żółty? Chwila, nikogo nie ma na żółty. Sus Ultra. No to widzę, bo masz Suszczajna. W ogóle też napiszcie w komentarzach, jak się podoba wam mój nowy skin. Takie dziwne dźwięki jakby słyszę. Nie, to chyba jest... Ale po prostu tak ciup ciup w tym samym czasie po prostu poniszczono beda, nie? Sobie nie zbieram na bed alert, tylko na break damage, żeby zniszczyć niebieskiemu beda. Jeśli Kuba to będzie oglądał, to bardzo przepraszam, bo niebieski to jest jego ulubiony kolor. I w sumie sobie w tym czasie pójdźmy do bazy żółtego. Tam będzie jest dużo irona. A przy okazji zniszczymy beda, bo to jest moja misja. No właśnie. Czy w ogóle Rage Blade'a, czy Rage'a sobie jeszcze w ogóle nie farmowałam. Dobra, break damage i lecimy na tego gościa.
Dobra. Idzie na mnie już sam. Bardzo się cieszę z tego powodu. Bardzo się cieszę, że dał mi się tak pięknie zabić. Bardzo mu dziękuję. Tak dał mi się w ogóle, po prostu sobie szedł do mnie. I tak, o Jezu, zabiję go. Jest taki koks. No fajnie, dziękuję. Teraz pewnie pójdziesz do mida, żeby pójść od mida strony dotąd. No właśnie. Właśnie, właśnie, właśnie. Może święto, on się boi, ja mam drewniany mieczek. O, jak on się kurde mnie może bać, no. Jak on się kurde może mnie bać, jak ja pewnie panę teraz właśnie. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Kurde, boi się mnie, no. Teraz powinien się wstydzić, ja jestem bardzo nubem. No, ktoś tam idzie chyba na niego. Czy zieloni mają jeszcze beta? Mają. Mhm. Mhm. Idziesz na mnie? Bo jeśli tak, to będę ci wdzięczny. A nie, dobrze. To w sumie też jestem wdzięczny. Dobra, nieważne. Jak jest tylko 70? Jezus. Dobra. Teraz chcemy sobie beda. Oczywiście piramidkę, żeby nie było łatwo się dostać. Teraz on sobie pewnie kupi. Bo ja już mam break damage, więc w sumie, prawdę mówiąc, mógłbym. Właśnie, właśnie. Co? Ja nie kupowałem. Ja kupię village. Jezus. No ja nie. Właśnie ja się. Kurde, widzowie. Pewnie wy się zastanawialiście. Przecież zombiaczek mówił, że kupuje break damage. Dlaczego on kupuje bed alarm? Sorry, pomyliło mi się. Boże, muszę teraz iść go gościa zabić, żeby wziąć jego. Ja on jeszcze nawet beta sobie kurde nie sprotektował. Ale w sumie dobrze, bo mu szybciej zniszczę. No. Teraz sobie diamencika. Bardzo się cieszę. Jezus. Czy on jest... On jest chyba z Bob Spamerem, mi się tak wydaje. O tak, zniszczmy beda. Do Wojda, papa. Yeah, boy. On tak...
Just say no. I say no and no. No is no. Oh, you can't suffocate me, Bill. You can't suffocate. Kurde, no. <sighs> Pierwszy dedek. Dobra, nie liczymy moich dedów, bo ja będę miał... Dobra, nieważne. 2 killa. On tylko... Nie, nie, nie. Ja nie... No nawet tego nie... Ja nie wierzę. Po prostu... 0 FPS. Aha, dziękuję. O, tak, armor żelazny mi się bardzo przyda. Żelazny armorek bardzo mi się przyda. I... Dobra. Dobra, jeszcze się nagrywa, tak. Dobra, to pewnie zaraz musimy kończyć, bo Bandicam bardzo krótko mi pozwala. W sumie to nie jest jakaś bardzo krótko, ale dobra. Pyk, dobra. Pewnie to będzie najkrótszy mój filmik z Robloxa. Ogólnie to będzie pewnie mój najkrótszy filmik. I w ogóle on... Bo pamiętacie, jak ja dostałam killa? Ja nawet nie wiem, przecież ja tego gościa nie zabiłem. Zapomniałam, że jest coś takiego, że jak... Ile? Tylko purple został. Dobra. Co on kurde trzymał? Czy on ma diamentowy miecz? On chyba ma diamentowy miecz. Nie. Jakby Kuba ze mną kurde by był. Albo ja, albo on wygrywa. Pewnie on wygra, bo ja jestem kurde noobem. Jeszcze nawet... Rage'a sobie nie farmiłem. Po prostu... Gościu. Fajnie. Naprawdę fajnie. Kurde, dobrze, że on chociaż już nie ma beda, nie? Gościu. Jeśli ty myślisz, że mnie kurde zabijesz, to się trochę mylisz, bo chociaż jest szansa. Jak będzie mnie tak spamował, kurde, przegram. A, no tak, na tej mapie to jest maksymalna wysokość budowania. No ale jak ja mogłem dopuścić przy... Mogłem to zabudować tym jeszcze TNT ochrona. Sucker.
Mam nadzieję, że ten filmik wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie suba i lajka. My się widzimy w następnym odcinku na moim kanale, więc pa!